Teraz wyczyszczę. I widzicie to? Przez oczko mi chciało przylecieć. Ja pierdzielę, kolczyk, kolczyk.
Marihuana? A komu to potrzebne? Komu to potrzebne? Właśnie. A dlaczego? Dlaczego?
Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, ile znajdziemy złota i srebra w polskich kąpieliskach. Dzisiaj jestem z Bartkiem i zobaczymy, co uda się znaleźć. Jesteśmy w takim pięknym miejscu, piękna pogoda po prostu dzisiaj, <laughs> więc trafiliśmy. Wskakujemy do wody. Łańcuszek, tylko nie wiem, czy srebrny. Zaraz zobaczymy. Utknął mi tutaj w sicie ładnie. Ciech.
A ile biło?
Mało, więc to nie jest srebro. No, jakieś miedziucha czy coś takiego, ale jest. Taki delfinek się trafił, ale to nie jest niestety złotko, to jest jakaś nierdzela. Biło dosyć wysoko. No i tyle. Lecę dalej. Republika Francuska? Francuska moneta tutaj trafiła się. <laughs> 20 centimów. No nic, fajnie. Sygnał coś koło 20. Trzy monetki mam. <laughs> Czekajcie. Co to? Z jakąś dziurką. Skąd to takie fanty? 50 groszy, 20 groszy i... A nie, czekaj, czekaj, zobacz, to jest 20 groszy z dziurką w środku. Ktoś tu musiał wrzucać to.
A czemu dziurkę robił? Co dlatego?
Nie wiem.
Wisiorek?
Może. <laughs> Tu jest PRL-ka i jakaś blaszka i ta PRL-ka mnie w ogóle nie ciekawi, natomiast, bo to jest 50 groszy PRL, natomiast ta blaszka czysta. Cholercie. Myślałem, że coś fajnego. Jest krzyżyk. Czy to srebrny krzyżyk? Z godłem polskim, z orłem. Jest ciężki, nie może być to sreberko. Chociaż biło nisko jak na srebro. No nic, fajny fancior. Sygnał 12, czyli jakieś 50 groszy na oko. Najprawdopodobniej. O, żebym go tylko trafił jeszcze, to by było dobrze, nie? <laughs> O, patrzcie, złotówka. Siabadabada, pyk. 5 złotych PRL. Już tych wszystkich PRL nie nagrywam, bo ich tutaj trochę jest. Ale raz na jakiś czas można coś pokazać, nie?
Moi drodzy, żegnamy się z tym pięknym miejscem i lecimy na kolejne kąpielisko. No co? Było trochę fajnych sygnałów tam głębiej, ale głównie perełki, jakieś blaszki. I lecimy dalej. Na kolejnym kąpielisku, a tutaj łabądziek! No hej, mordeczko! No hej! No nie mam niczego niestety dla ciebie, ale fajny jesteś, wiesz? Ej, co ty tak brzydko mówisz? Nie przeklinamy. No. To co? Możemy wejść? Tak? Dzięki. Pierwsze kopnięcie tak naprawdę. I? No chodź tutaj, chodź. Nie wstydź się. O. Co to jest? Kogut? To jest kogut?
Co to jest?
Co to jest? <laughs>
Co to jest? Samochód jakiś, nie wiem. Do zidentyfikowania.
Nie, to jest miś, a ja jestem misiątko dla mojej. A to miś. W temacie wszystko. Ale śliczniusia broszka. Ty, ale to już tutaj trochę leżało. A Bartek już poszedł dalej. Ładniusia taka broszka. Ale niestety ani złotko, ani chyba sreberko. Teraz mamy co? Dwójeczkę, dwa ziko. A tutaj mamy piąteczkę, kawałeczek dalej. No, to mi się podoba. Hej, jeszcze raz. Blaszka. Lubię. I 5 złotych w jednym sicie. Ale beka. 18, 19, 20. No to mi to śmierdzi dwuzłotówką. Czy to będzie 200 groszy, tego jeszcze nie wiem. Ale tak mi to wygląda. Albo polmosik jakiś pomiażdżony. No. 2 złoty. Myk. <laughs> Zaraz za dwuzłotówką był sygnał, który mi skakał trochę. Srebrny krzyżyk. O, jaki śliczny. 100%, że sreberko. Pięknie bił. Myk, myk. Łuseczka od KBKS-u ze zbitą spłonką. Nie spać, zwiedzać. <laughs> Złotówa wpadła. Myk. Pewne, że zawleczkę ciągnę, a tu 5 ziko. Myk. 17, 18, 20. Myślę, że sreberko lub 2 złote. Sprawdzamy. Chyba jeszcze nie kopnięte, ale zerknijmy. Dwójeczka. Myk.
Ale tu jest jeszcze jedna. Tu jest jeszcze jedna dwójeczka. Tak czy nie? Jeszcze nie trafiona chyba. Jeszcze nie trafiona, ale teraz będzie. Jest. I dwójeczka kolejna. Hehe. To ja lubię. Jest biżuteria, ale jeszcze nie wiem jaka. Czy to jest to do pępuszka? Sreberko. I to jest chyba to do pępucha, tak? Dziewczyny, może wy kojarzycie? Ale fajny motylek. No cóż, przykro mi. Ołów musi być, ale takiego jeszcze nie widziałem. Nawet ma bicie firmowe 3 gramy. Fajny. A co wy tak pływacie bez mamusi? Ale wio mi do mamusi. Tam jest.
No.
Tam jest. Ziomek, ty do nas idziesz jednak, tak? No ale nic nie mamy. Co, chcesz sprawdzić, jak wykrywacz działa? No chodź, pokażę ci. <laughs>
Może nie od razu nie, bo tu
Nie wiem, nie wiem. Tak nauczony jesteś, ziomek.
weź to.
Nie chcę.
Robisz nie. Na twój smak.
Dziabniesz mnie? Duch. No dobra, dobra, już. Z pustymi rękami. No hej. Mordeczko. Zaraz mi kamerę dziabnie. No nie mamy nic, nie mamy.
Odważny małolat.
No, a tam drugi siedzi w tym. W jeziorku się boi. No ty jesteś śliczny. Ale ty, kurak, jesteś śliczny normalnie.
Kawał ptaka.
No, wołają cię. Słyszysz? Siostra woła. Sygnał 10, czyli nie wiem, co to może być, bo tam skakało jeszcze na 12. Monetkę może? Teraz się zmienił sygnał. Teraz jest 18-19 sygnał. No dla mnie spoko. 2 złote. Raczej kopnięte. Dwójeczka. O kur. O cholera.
Ale nie ma puncy żadnej i ten kolor, <laughs> cholera jasna, z zewnątrz. To jest chyba ten. Czekajcie, 18, 19? 11, 12, to nie jest złotko. To jest jakiś badziew, niestety. O cholera, ale mi powiem wam, że serce zabiło, masakra. <laughs> Aż chyba zamknąłem japę, dosłownie jak zobaczyłem. <laughs> Czy to jest króliczek Playboya? <laughs> Króliczek Playboya normalnie, ale beka. Mam sreberko, śliczne sreberko, kolczyk. A jak ładnie się błyszczy, kurde, na pewno diamenty to są. Fajny kolczyk. Mek, mek. Moi drodzy, zobaczcie, co znalazłem. Nie wiem, jest jakiś odpowiednik w prawdziwym, w realnym życiu, że tak powiem, takiego motocykla? Nie wiem, co to jest. No, mek. To była taka bardzo duża dziura i myślę, że tutaj Bartek zaczął kopać. Ja dokończyłem i uwaga. Tada! Takie piękne srebro wpadło. Ja dziękuję. <laughs> Czego to ludzie nie wymyślą. Masakra. Ech, piękne. Żegnamy się z tym pięknym miejscem i ja lecę na kolejne, a Bartek śmiga do chaty. Tak więc nie przedłużam i do zobaczenia za chwilę na kolejnej miejscówce. Moi drodzy, jesteśmy na trzecim i ostatnim kąpielisku. Zobaczymy, co udało się ludziom tutaj nagubić przez sezon, bo byłem tutaj na wiosnę z Dawidem. Jeżeli nie kojarzycie filmu, to zapraszam, link tutaj u góry. Udało się wtedy złotą bransoletkę znaleźć. No ale to wszystko. Zobaczymy, czy jest coś nowego. Myk, myk. Moi drodzy, pierwszy fancior w tej miejscówce i mamy sreberko. Śliczniusie takie, czyli co? Jest coś <laughs> jeszcze. Skakuję dalej, głębiej. Sygnał 18 wykopany. Cóż tutaj może być? Sreberko, kolejny kolczyk. Tak. Serducho. <laughs> Wszystko. Tak. Jest punca, subcio. Co to? Ja pierdzielę, to jest od łożyska. Ja myślałem, że ten. Myślałem, że to jest łożysko. Ja myślałem, że obrączka srebrna się trafiła. Ale jazda. I 5 groszy jeszcze. Masakra. Takie coś. Serio? To jeszcze ma kamienie jakieś w środku. Ktoś to specjalnie tak wrzucił. Ja dziękuję, ludzie mają pomysły, nie?
Aha, jeszcze z metalem. Temu to wykopałem. Kumacie to? Bo ja nie rozumiem, naprawdę nie rozumiem. Trzeba mieć coś... Uuu, ale ładny ten guzior. No cóż, do fantów. O, jakiś sygnał skaczący troszkę. <laughs> Przez chwilę dałem się nabrać. Ciekawy pierścioneczek. No cóż. <laughs> Jakbym zobaczył jeszcze że złoto, to bym pisnął chyba. Ze szczęścia. Zapięcie od kolczyka srebrne. Myk do fantów. 925. Kolejne srebrne zapięcie od kolczyka. Ale to jest jakieś takie bardziej masywne. Jakiś fajny kolczyk musiał być. Bardzo możliwe, że jeden z tych, co dzisiaj wyciągnęliśmy, wiecie? Daje no na pewno. 9 za 5. Sygnał 17 i srebrna Matka Boska. Punca jest, punca jest. Ślicznusio. Myk. Piękny, głośny sygnał 12. Myślę, że 25, nie, myślę, że 50 groszy, ale sprawdźmy, może pierścionek. Monetka, chyba złotówka. Ziko. 17, myślę, że jeden grosik. Co jest? <laughs> Nie wiem, czy to jest sreberko, ale chyba tak. Zapięcie nie wskazuje na sreberko, ale... A to? Ja. Fantów, fantów dzisiaj. Moi drodzy, dzień był bardzo długi, tak więc szybko przejdźmy do podsumowania. Nie będę wszystkiego opisywał. Tutaj śmieci standardowo. Perelek, masa, również zagraniczne się pojawiły jakieś monetki. Z takich dziabągów, różnych jakichś innych rzeczy to łożyska, blaszka wędkarska. Z bilonu aktualnego 42 zł naliczyłem, tak mniej więcej, więc uważam, że wynik super. A jeżeli chodzi o najfajniejsze fanty dnia, tak, to zrobię wam takie zbliżenie małe i przelecę tak szybko. A później opiszę tylko te najciekawsze moim zdaniem. Z ciekawszych, no to oczywiście ta nierdzewna niestety <laughs> obrączka. Kurczę, zawał serca prawie, że. Taki pierścioneczek z niebieskim oczkiem. Pasuje do niego kolczyk z niebieskim oczkiem. I co, taka broszka mi się bardzo jeszcze podoba. Ja nie będę przeciągał. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę. I do kolejnego. Cześć!